Wciąż pozostajemy tutaj w obrębie pana działalności związanej z literaturą. W tym przypadku właśnie przekład Mistrza i Małgorzaty, kilkukrotnie już dzisiaj wspominany. Po raz kolejny współpraca z wydawnictwem Znak. Rok 2016, wtedy ukazuje się ten właśnie przekład i może nie wszyscy wiedzą, ale tutaj taki ewenement, że za całym tym przekładem stoi nie tylko pan, ale też właśnie wsparcie ze strony rodziny, bo tutaj już wspomniał o tym pan wcześniej, współpracowała z panem pana żona Leokadia oraz syn Igor. No i właśnie jak współpracowało się z rodziną odnośnie tego przekładu? Czy oni też, no bo wiadomo, tutaj myślę, że osoby, które znają pana działalność, wiedzą, że w obrębie osób, którymi się pan interesuje, no Michał Bułhakow ma pewne specjalne miejsce, że jednak jest to osoba, którą pan bada szczególnie głęboko. No i właśnie, czy też podzielają to zainteresowanie, jak generalnie wyglądała współpraca nad tym przekładem?
No tutaj była żona Leokadia Anna, syn Igor, a mamy jeszcze jako czwartą w rodzinie córkę Anetę i to jest, no my jedno pokolenie, syn, córka od syna młodsza o 8 lat i co ciekawe, ta książka była też w naszej rodzinie, nie tylko w moim takim życiu naukowym, uniwersyteckim, a też dzięki Andrzejowi Drawiczowi najważniejsza, ale też właśnie rodzinnie i były wcześniej dwa przekłady tego dzieła na język polski.
No tak.
Pierwsze to było takie klasyczne, bo bardzo dawno już zrobione, wtedy jak mistrz się ukazywał, czyli lata 66-67, 1900, Irena Lewandowska i Witold Dąbrowski. I to wydanie bodaj w 1990 roku Andrzej Drawicz, który był moim nauczycielem, mistrzem, zaproponowano, żeby je wydać w takiej serii Biblioteka Narodowa. No i Andrzej Drawicz mnie zaproponował, ja wtedy byłem niedługo po studiach, to było w 1985 roku, tę pracę zacząłem, więc byłem 2 lata po studiach, a on zaproponował, zapytał, czy ja bym nie zrobił, no już widocznie jakąś żyłkę filologiczną we mnie dostrzegł, i czy ja bym nie zrobił do tego komentarzy filologicznych, czyli przypisów. No ja oczywiście się zgodziłem skwapliwie. No, Andrzej Drawicz mi materiały różnojęzyczne przekazywał, no i zrobiłem naprawdę bardzo pożyteczne przypisy do tego wydania. W Bibliotece Narodowej to wyszło w 1990 roku. No i zauważyłem wtedy już od razu, że ten pierwszy przekład jest, no zawiera nieścisłości, no pewnie jakieś pomyłki. Tłumaczka żyła jeszcze, tłumacz już nie żył, na część się zgodziła, na część nie, ale ja cały czas czułem, że coś trzeba jeszcze będzie w tym kierunku robić. Ale potem Andrzej Drawicz wymyślił sobie, że on będzie przekładał, że on będzie robił drugi przekład Mistrza i Małgorzaty i zapytał mnie, czy też bym nie chciał być redaktorem przy tym drugim przekładzie. No to naturalnie, że się zgodziłem i to też wyszło bodaj w 1995 roku, już 2 lata przed śmiercią Andrzeja Drawicza, bo on młodo umarł, był z 32, Miał 65 lat, gdy umarł, a naprawdę był gigant. Mogę powiedzieć, że bez niego prawdopodobnie ja bym tak nie zaistniał jako filolog, że to był dla mnie taki mistrz, właśnie taki prawdziwy mistrz, jak ten mistrz tej powieści Bułhakowa. A potem jak doszło do tego, że my się wzięliśmy za ten przekład, bo tak żona oczywiście cały czas też to czytała już w oryginale, a dzieci czytały, syn czytał w pierwszym przekładzie, a córka czytała w tym drugim przekładzie. Ale też znali nieomal na pamięć tego Mistrza i Małgorzatę. No i pewnego dnia w 2014 roku żona rzuciła pomysł, czy byśmy tego nie zaczęli tłumaczyć i sama nawet zaczęła tłumaczyć. Ja się od tego odżegnywałem, ja nie myślałem o tłumaczeniu, bo miałem inne rzeczy do roboty, no ale Bogu dzięki była na tyle jednak moja żona tutaj stanowcza, że zaczęliśmy to robić, syn się dołączył i tam jesteśmy jako trójka tłumaczy, ale pamiętam, że jak też dochodziło do sporów między nami, bo tak bywało, że ja sam zostawałem, bo się rodzina na mnie obrażała za inne rozwiązania, to mnie Anetka wtedy właśnie wspierała, no ale tak najwięcej, no to właśnie ta nasza trójka, my to zrobiliśmy. Zajęło nam to jakieś 1,5 roku, ale wydawnictwo Znak, z którym ja od dawna jestem związany i zaprzyjaźniony, bo tam najwięcej książek swoich wydałem, to tam bym też wspomniał Jerzego Ilga, tego redaktora, który też no nieomalże nas zmusił, żebyśmy to kontynuowali, bo jeszcze istnieje do dzisiaj, przecież żyje i bardzo dobrze się ma. Maria Makuch, redaktorka, ona też tutaj była matką chrzestną tego. No i w 2016 roku to wyszło, ale Znak, ja się też tak do tego nie paliłem, ale Znak też bardzo nalegał, żebym ja na nowo przypisy zrobił. No i ja siadłem i tak niektórzy nawet mówili potem, no, że przekład to przekład, bo są już przekłady, ale przypisy. Ale przypisy to ja robiłem miesiąc po prostu zaledwie. To zrobiłem je w ciągu miesiąca, bo już też miałem pełno tych notatek, pełno tych materiałów i dostęp już teraz i do archiwów, bo przecież mam w swoich zbiorach, udało mi się szczęśliwie pozdobywać. Jeszcze tam do Rosji jeździłem, nie wiem, być może nawet i na zajęciach jakieś wam pokazywałem strony rękopisy Mistrza i Małgorzaty. Nie wiem, czy pan chodził do mnie na taki wykład monograficzny o Bułhakowie, może pan nie chodził, ale to właśnie na tym wykładzie pokazywałem. No trzymałem w ręku z drżeniem 400 stron tej ostatecznej, jak ją widział Bułhakow, ale jeszcze poprawianej redakcji Mistrza i Małgorzaty. No i z tego zrodziło się, mogę powiedzieć, dzieło, bo polski przekład, zawsze mówiliśmy, że bo my zwracaliśmy ogromną uwagę na brzmienie i melodię tekstu i mówiliśmy, że miarą sukcesu tego przekładu będzie to, czy będą go wystawiać na scenach. No i 5 czy 6 czy 7 teatrów to wystawiło. Byłoby znacznie więcej, gdyby nie ta wojna, gdzie jednak nastąpił odwrót pewien od literatury rosyjskiej, ale na samym początku teatry to zaczęły rozchwytywać i nawet powstała taka superprodukcja. Ona jest na audiotece, czołówka aktorów polskich, ponad 40, 16 godzin słuchania, przeczytany ten nasz przekład wspaniale. Ja do niego wracam, tam można sobie słuchać też rozdziały, tam na przykład na YouTubie jest bezpłatny fragment, pierwszy rozdział, można sobie wysłuchać. No i to pokazuje, jak wielką, piękną melodię ma Mistrz i Małgorzata Bułhakowa, a mnie też i nas też przekonuje w tej powieści to, że tam są poruszane tematy bardzo i też jest trudna w przekładzie, dlatego że tam są przestrzenie, ta biblijna, 4 rozdziały biblijne, gdzie trzeba było odpowiedni język, taki hierarchiczny, odnaleźć, oddać to tak po biblijnemu. To jest opowieść taka bardzo obiektywna, ani grama humoru tam nie ma, a przecież wiemy, jak wyglądają wątki moskiewskie, ile tam aż skrzy się od humoru, od dowcipu. Język musi być dynamiczny i często trzeba zrezygnować z takiego bukwalizmu, czyli dosłownego przekładu, a próbować znaleźć w polskim języku jakąś inną melodię frazy, bo Bułhakow był przede wszystkim człowiekiem teatru. Gdyby mu sztuki wystawiali, to prawdopodobnie by Mistrza i Małgorzaty nie napisał, ale skoro mu nie wystawiali, to napisał tę wielką powieść i ogromną rolę odgrywają w niej dialogi. Ona dlatego się tak cieszy takim powodzeniem, że ci ludzie są cały czas, ci bohaterowie żywi i oni mówią żywym językiem. No i w związku z tym ten język trzeba lekko zmodernizować, jak się tłumaczy, po to, żeby to nowe pokolenie tak odczytywało tę powieść, jak odczytywali ci, którzy by Bułhakowa czytali w tym czasie, gdy powieść powstawała, chociaż jak pan wie, ona została ukończona w 40 roku, bo przecież Bułhakow w tym roku umarł, a wydana została dopiero po ćwierćwieczu w 66, 67 roku.
Tak jest, więc ta historia generalnie powstawania i później już wydania powieści jest bardzo zawiła. No ale nie umniejsza to faktu właśnie, że no, Mistrz i Małgorzata to klasyk literatury światowej, wciąż żywy, o czym też pan wspomniał. Wspomniał pan też, że znany już panu prawie że na pamięć, przez to jak długo już pan obcował właśnie z tą lekturą. I jak zmienia się odbiór samej powieści, może interpretacja i czy odnajduje pan w niej jakieś nowe niuanse po tym, jak już na przestrzeni lat obcował pan właśnie z opus magnum chyba Michaiła Bułhakowa, zarówno jako czytelnik, później już jako tłumacz.
No, ja uważam, że ta powieść nie jest do końca też i przez młodzież poznana, bo młodzież, ta, która zna powieść, to ma takie ulubione tam na przykład wypowiedzi kota Behemota, który mówi, gdy Małgorzata pyta Czy to wódka, bo jej wlał coś przezroczystego do kieliszka. Mówi, gdzieżbym ośmielił się proponować damie wódkę, to czysty spirytus. To jest znany fragment, który przyznajmy, no jednak nie wyczerpuje całej istoty Mistrza i Małgorzaty.
Najbardziej znany cytat.
Ja bym zwrócił uwagę, bo tak, te biblijne są bardzo ważne i ja jak tłumaczyliśmy te biblijne rozdziały, to widziałem, czułem, jak nie mają racji ci, którzy mówią, że Bułhakow sprofanował Ewangelię. On po prostu z takim przejęciem, tak głęboko to opisał, że aż dreszcze przechodzą, jak to się czyta. I jak rano czytałem nasz przekład, jeszcze go poprawialiśmy, to czułem, że nam się udało to tak przełożyć, jak Bułhakow to napisał po rosyjsku, że nam się udało po polsku to zrobić, bo mnie też łzy do oczu się cisnęły, jak czytałem o cierpieniach Jeszui w tej właśnie powieści. Ale są jeszcze rozdziały eschatologiczne na samym końcu. Czytelnik często już je pomija, bo mu się wydaje, że to już powieść się skończyła i że już nie ma o czym czytać, a to jest bardzo istotne. Tam od rozdziału 29 ważą się, tak, tam one mają tytuły takie, ważą się losy Mistrza i Małgorzaty, tam pożegnanie i wieczysta przystań, czas już czas. I te rozdziały też bym polecał, jak ktoś czyta Mistrza i Małgorzatę, żeby nie kończył lektury tam, gdzie jest pożar w Torgsinie, gdzie już się wydaje, że wszystko się kończy, że oni odjeżdżają z Moskwy, bo jeszcze są bardzo piękne te rozdziały ostatnie. Jeżeli pan by pozwolił, to ja bym może nawet taki fragment, jeden akapit z tego rozdziału, który szczególnie wydaje mi się piękny, bym może zacytował, jeśli pan pozwoli, tylko gdyby pan teraz coś do naszych słuchaczy powiedział, bo mnie pół minuty.
<laughs> Tak, nie ma problemu, zdecydowanie. No, wydaje mi się, że właśnie jako, że powieść Bułhakowa właśnie rozgrywa się na dwóch płaszczyznach czasowych, bo tutaj mamy właśnie wątek moskiewski oraz wątek religijny, to też kwestia właśnie tego języka dodatkowo wpływa na warsztat tłumacza i to, że tutaj dodatkowych wysiłków to wymagało. Więc tutaj myślę, że tym bardziej właśnie czapki z głów dla osób, które podchodzą do tłumaczenia takich dzieł, bo no jest to wciąż czytany przez wszystkie narody świata klasyk literatury i wciąż żywy, więc no myślę, że tutaj czapki z głów przed pana pracą, przed pracą pana rodziny, że udało się przetłumaczyć właśnie powieść.
Słucham tego ze wzruszeniem. Mamy w domowej bibliotece chyba największą kolekcję przekładów Mistrza i Małgorzaty na języki świata. Sądzę, że mamy koło 50.
No, takie egzotyczne no, języki jak mongolski, no, około 50 języków, a w niektórych mamy kilka egzemplarzy, jak po angielsku czy po włosku. Ja widziałem w Muzeum Bułhakowa w Moskwie, ale absolutnie. Druga kolekcja będzie w Kijowie, w domu Bułhakowa, ale my mamy najwięcej. Mamy hiszpański, kataloński, mamy hiszpański wydany w Argentynie, mamy portugalski wydany w Portugalii, ale też portugalski wydany w Brazylii. One się różnią. Islandzki, duński, no te wszystkie inne.
Dla filologa jeszcze większa gratka.
Tak, no więc tak, to jest jedna rzecz. A druga rzecz właśnie taka, że ta powieść, ona, ja zaraz zacytuję ten fragment, który mi się tak szczególnie podoba, ale ona ma takie też dla mnie niespodzianki, bo ja co i rusz odkrywam nowe takie. Odkrywam, tu może tego nie będę mówił, ale odkrywam nieraz i pomyłki pisarza, których ja nie zauważyłem, że w jednym rozdziale jest powiedziane tak, a potem w drugim jest inaczej, że ktoś przybywa jako sama, a w drugim rozdziale jeszcze z towarzyszem przybywa, ale to może nie jest takie istotne jak to, że udaje mi się odkrywać tak zupełnie niespodziewanie, z czego Bułhakow czerpał. Jak na przykład tam w pewnym momencie Piłat rozmawia ze swoim takim śledczym Afraniuszem, to jest tak jakby Porfiry śledczy z Raskolnikowem u Dostojewskiego rozmawia i proszę mi wierzyć, że tam są do szczegółów podobne, ale to mi się, jak czytałem Dostojewskiego osobno, Bułhakowa osobno, to tego nie widziałem. Jak czytałem potem Bułhakowa, to też tego nie dostrzegłem i dopiero jak wysłuchałem, jeżdżąc samochodem, jak wysłuchałem sobie audiobooka, co wam polecam, to jest młodzi, słuchajcie audiobooków, bo to naprawdę jest bardzo wartościowy sposób poznawania literatury. Jak słuchałem i patrzę, przesłuchanie, no identycznie to, tak nawet podobne błyski w oczach i tak dalej. A ostatnio odkryłem, że też ta rozmowa Afraniusza, jak Piłat do niego mówi takim ezopowym językiem, żeby zabił Judę z Kiriatu, ale nie może mu tego powiedzieć, tylko mu mówi w taki sposób, że ty go masz ochraniać, ale on i tak zginie, a tamten na początku nie wie, czy to Piłat tego chce, ale potem rozumie. To jest, proszę sobie wyobrazić, Bułhakow to zaczerpnął, tego nikt jeszcze do tej pory nie napisał, zaczerpnął to z takiej tragedii Aleksego Tołstoja, to jest jeszcze trzeci Tołstoj, bo było dwóch Aleksych, a to jest taki trzeci, XIX-wieczny i on napisał taki dramat Fiodor Iwanowicz o panowaniu ostatniego Rurykowicza i tam Borys Godunow, który planuje zabicie carewicza Dymitra, wie pan, tego w Ugliczu, potem się całe te wszystkie Dymit samozwaniec wziął, który się podawał za niego, to właśnie on rozmawia z taką kobietą, która tam jest przy tym Dymitrze, Godunow, i on jej tym samym językiem ezopowym mówi, żeby ona doprowadziła do zabicia tego Dymitra, to znaczy nie mówi jej wprost, ale mówi tak, no ty musisz się opiekować, bo go na pewno zabiją.
Tak.
To są dla mnie takie frajdy, takie no, odkrycia. Ja wiem, że dla tych, co jeszcze nie znają Mistrza i Małgorzaty, to się może wydawać nieistotne. A dla mnie się wydaje istotne, no bo ja obcuję z tą powieścią już ponad 40 lat i jeszcze odkrywam. Ale pozwoli pan, że zacytuję właśnie teraz ten fragment, jak Mistrz i Małgorzata z Wolandem już opuścili Moskwę na tych koniach czarnych i stanęli gdzieś w takich górach, gdzie Piłat pokutował, ale Piłat zostaje uwolniony od tych cierpień przez mistrza, odchodzi z Jeszuą do Królestwa Światłości, a Woland żegna się z mistrzem i Małgorzatą, bo Woland odchodzi do swojej dziedziny, czyli do piekieł, a mistrz i Małgorzata odchodzą do takiego królestwa ukojenia. I jest ten fragment się zaczyna tak, to jest fragment, końcówka rozdziału 30, zatytułowana właśnie Przebaczenie i wieczysta przystań. Żegnaj nam, odpowiedzieli Wolandowi jednym głosem Małgorzata i mistrz. To jest też jedyny fragment w powieści, gdzie jest ta kolejność. Małgorzata i mistrz. I wtedy czarny Woland, nie lękając, nie oglądając się na nic, runął w otchłań, a za nim jego świta. Teraz nie było już ani skał, ani placu z księżycową drogą, ani Jeruszalaim. Czarne konie przepadły. Mistrz i Małgorzata ujrzeli obiecany świt. Schodził tam, gdzie chował się księżyc w pełni. W porannym brzasku mistrz wstępuje ze swą przyjaciółką na omszały kamienny mostek. Są już na drugim brzegu. Strumyk został za plecami pary wiernych kochanków, a oni idą teraz piaszczystą dróżką. Wsłuchaj się w cichość, mówi Małgorzata do mistrza, a piasek chrzęści pod jej bosymi stopami. Słuchaj, napawaj się tym, czego nie zaznałeś w życiu, ciszą. Patrz, oto stoi przed tobą twój wieczysty dom, twoja nagroda. Widzę już okno weneckie i pnącza winorośli sięgające samego dachu. Oto twój dom, twój wieczysty dom. Wiedz, że jeszcze dziś wieczorem przyjdą do ciebie ci, których kochasz i których jesteś tak ciekaw. Nie będziesz się ich bał, a oni będą ci grali, śpiewali. Zobaczysz, jak piękne może być światło, gdy w domu płoną świece. Będziesz zasypiał w swej nieodłącznej, wymiętej czapce i zaśniesz z uśmiechem na ustach. Sen da ci siłę, obdarzy mądrością. Już nie będziesz mnie od siebie odpychał, a ja będę strzegła twego snu. I tu końcówka. Tak mówi Małgorzata, idąc wraz z mistrzem do ich wieczystego domu. I wydaje się mistrzowi, że słowa Małgorzaty płyną niczym ten szerzący strumień, który dopiero co minęli.
I pamięć mistrza, jego niespokojna, boleśnie pokuta pamięć zaczyna przygasać. Ktoś daje mu wolność, tak jak i on uwolnił przed chwilą stworzonego przez siebie bohatera. Bohater ów odszedł w bezkres, odszedł bezpowrotnie, dostąpiwszy przebaczenia w noc przed zmartwychwstaniem, syn króla astrologa, okrutny piąty prokurator Judei, rzymski ekwita Poncjusz Piłat. No jak pan tego słuchał, to czuł pan, że tu nie ma ani jednego zbędnego słowa, ale też są wszystkie te słowa, które są potrzebne. Oni idą do swojego domu wieczystego na samym końcu, o czym czytelnicy nie pamiętają, bo po prostu tego fragmentu nie dochodzą, już tego tak nie odczytują, a ta powieść się tak pięknie kończy.
To tak odnośnie jeszcze definicji doskonałości, że to jest moment, w którym ani niczego nie wypada dodać, ani niczego odjąć, więc myślę, że tutaj to się właśnie...
No słuchał pan, prawda?
Tak, tak.
No ale też na pewno pan odczuł, że tak nie było tak łatwo tego przełożyć, a jak ja to czytałem, to pan na pewno nie miał wrażenia, że to jest przekład, bo tylko słuchał pan tego tak, jakby to zostało po polsku napisane.
Tak, to prawda.
I taka jest właśnie rola tłumacza, żeby tak to przetłumaczyć, żeby czytelnik myślał, że to po polsku zostało napisane.
Żeby oddać właśnie istotę i ducha oryginału, co myślę, że po tym fragmencie nasi słuchacze mogą uwierzyć, że udało się właśnie w przekładzie pana rodziny.
Także trzeba, jak się bierze do ręki Mistrza i Małgorzatę, to trzeba patrzeć, jak jest na okładce napisane, że to jest przekład Przebindów, to ten fragment jest tam właśnie.
Charakterystyczna okładka, <laughs> więc myślę, że nie trudno ją rozpoznać. Ja też myślę właśnie, że to jest taki mniej może chwytliwy fragment niż właśnie ten cytat związany z kobietami i alkoholem, o którym to pan wcześniej wspomniał, ale jak najbardziej też zachęcający.
Te też są ładne. Też.
Tak. Nic im właśnie nie należy odjąć, ale ten też myślę, że może zachęcać właśnie do sięgnięcia po ten klasyk już, jak się rzekło, literatury światowej. No i myślę, że właśnie też odnośnie tego, jak pan cytował właśnie ten akapit, to że nawet w tym krótkim fragmencie, który zaserwował pan naszym słuchaczom, już znalazł pan kolejną ciekawostkę, która może niekoniecznie jest znana osobom obcującym właśnie z dziełem Bułhakowa, że to połączenie Małgorzata i mistrz w tej kolejności powtarza się po raz pierwszy, to też udowadnia właśnie dogłębną wiedzę na temat tej powieści i to, że za każdym razem, kiedy się po nią sięga, nawet taka osoba z pańskim doświadczeniem może coś dla siebie z każdym kolejnym sięgnięciem odnaleźć właśnie w tym dziele.